Jeszcze raz inny widok na moją przychodnię. Na razie widzimy przystanek autobusowy. W tej chwili odjeżdża 129 w kierunku miasta, natomiast moja firma, moja medycyna pracy jest tutaj. Niestety schowana troszeczkę za drzewami, ale zbliżenie na baner. Doktor Kraśnicki, Żernicka 215B. I jeżeli ktoś przyjeżdża z miasta, jedzie z tamtego kierunku, mija po prawej stronie moją przychodnię, jedzie kawałeczek dalej i tutaj jest przystanek dla wysiadających, ale od strony miasta. Natomiast trzeba się kawałeczek przejść ulicą Żernicką i tam jest po prostu furtka koło tego srebrnego metalika i trzeba po prostu zadzwonić i wejść do mojej firmy, a wyjazd, tak jak żeście widzieli, mili Państwo, na tym przystaneczku w kierunku miasta.